Dem Fall tatsächlich nichts, aber natürlich allerhand fürs Ohr.
Radia Austriackiego i koledzy z Radia Austriackiego wspominają również o tym, że przecież są te wstawki baletowe, one są nagrywane wcześniej latem, o tym również Liliana Niesielska mówiła stolicy.
Und das erlaubt es auch zum einen oder anderen Walzer, vielleicht selbst das Tanzbein zu schwingen, wenn man möchte. Ein bisschen dauert es noch, bis es hier im Musik international also.
No i teraz już na pewno jesteśmy z powrotem w Złotej Sali Wiedeńskiego Towarzystwa Muzycznego na koncercie noworocznym Filharmoników Wiedeńskich, który to koncert dzisiaj prowadzi Christian Thielemann.
Und damit nun auch ein herzliches Willkommen an unser internationales Publikum. Wir sind live im Wiener Musikverein beim Neujahrskonzert der Wiener Philharmoniker, das heute von Christian Thielemann geleitet wird.
Rok 2024, rok ważnych wydarzeń. Z jednej strony obchodzimy w tym roku 200.
Christian Thielemann, ein Spezialist insbesondere auf dem Gebiet der Spätromantik.
rocznicę urodzin Antona Brucknera, a Brucknera będzie można usłyszeć właśnie za kilkanaście minut podczas drugiej części koncertu noworocznego.
Richard Wagner, Richard Strauss und Anton Bruckner, das sind so seine Spezialkomponisten.
To jest absolutnie pierwszy raz i coś, co należy wyjątkowo podkreślać.
Bruckner wird heute auch erstmals im Programm dieses Neujahrskonzerts stehen.
No ale z drugiej strony teraz właśnie również rozpoczyna się rok Stolicy Kultury Bad Ischl, Salzkammergut, więc i ta okoliczność będzie również uhonorowana w drugiej części programu koncertu.
Zum Auftakt jetzt aber eine Ouvertüre aus der Feder von Johann Strauss Sohn. Mit seiner Operette Waldmeister lieferte der bereits 70-jährige Strauss sein vorletztes Operettenwerk.
Ale na początek uwertura, która wyszła spod pióra Jana Straussa syna, operetka Waldmeister
Ein Stück, das in seinem Inhalt ein bisschen an die Verwechslungseskapaden der Fledermaus erinnert.
70-letniego już Straussa. To było przedostatnie dzieło gatunku, które stworzył.
Den Bekanntheitsgrad der Fledermaus hat die Waldmeister-Operette heute zwar nicht, wird eigentlich kaum noch gespielt, aber die Ouvertüre erfreut sich sehr großer Beliebtheit.
Jej treść przypomina nieco eskapady Fledermausa z przebierankami, niekoniecznie za nietoperza zresztą, a muzyka może dawać rozkosz, jak to się podkreśla, najpiękniejszymi melodiami i harmoniami.
Liegt vielleicht auch an dem sehr eingängigen Walzerthema Trau, schau wem. Dieser Walzer, der auch in der Ouvertüre anklingt, werden Sie hören, wurde gerne auch schon mal als umgekehrter Donauwalzer bezeichnet, weil hier das Dreiklangsmotiv nicht auf, sondern absteigt.
Waldmeister nie przyjął się, nie wszedł na stałe do repertuaru. Dzisiaj jest już prawie niewykonywany, no ale sama uwertura jednak cieszy się dużą popularnością. Być może wynika to także z bardzo chwytliwego tematu walca Trau schau wem, zaufaj, spójrz, któż to.
Im Mittelteil wird es dann auch ein bisschen dramatisch. Später erklingen ein paar Jagdfanfaren in den Hörnern.
Walc ten, którego echo słychać właśnie także w uwerturze, nazywany jest często odwrotnością walca nad pięknym Modrym Dunajem, no bo tutaj motyw triady nie wznosi się, lecz opada.
Und natürlich spielt auch die Waldmeisterbowle hier eine sehr gewichtige Rolle. Sie ist nämlich dafür verantwortlich, dass am Schluss nach einem gewaltigen Rausch alle wieder glücklich und zufrieden sind.
Oklaski. Christian Thielemann wraca na podium dyrygenckie, więc słuchamy uwertury do operety Waldmeister Jana Straussa syna.
Berauscht hoffentlich jetzt auch auf musikalische Weise in den zweiten Teil dieses Neujahrskonzerts mit der Ouvertüre zur Operette Waldmeister von Johann Strauss Sohn.